Cześć, witajcie, z tej strony Piotrek Styra. Dzisiaj będziemy grać hardcore. Tak, pierwszy, pierwszy odcinek, już podaję swoje nazwisko, dlaczego. Yy, powiem wam tak. Subskrybujcie Peter Guitar, ja jestem tym samym gościem, co jest Peter Guitar. I no po prostu subskrybujcie. Gramy dzisiaj sobie sezon pierwszy hardcore, odcinek pierwszy. Polecam kanał Dawcza, Antoni Szafraniec i Bobo. Więc lecimy. <clears throat> Gram ogólnie na fajnym texture packu, mega fajny. Jak muzykę, to się tym nie przejmujcie. No, spoko. Myślę, że tu gdzieś wioska. Dobra. Zaczynamy. Hardcore sezon. Pierwszy czas zacząć. Nie gram na serwerze, nie gram, gram na jednoosobowym, tyle. O Jezus, co ja robię? Gramy standardowo na dużo pieniądzów, żeby było na co. Żeby było co mieć, nie? Na pięć, na przykład. O Boże, skin mi się nie pokazuje. Nie wiem czemu, ale mi się skin nie pokazuje. No dobra. O, już widzę wioskę. Siemanko. Ale fajna się, się trafił. Jak z kowalem to jeszcze fajniejszy, nie? Ale co tu robi pustynia na środku? Tam chyba od tej... O, tu jest pustynia. O! Cześć! Co masz do wytradowania? Wy nie macie pracy, no tak. Jezus. Dobra. A więc... Kill off. <clears throat> Epoka kamienia. Pierwszy odcinek z serii Hardcore. I pierwszy odcinek na kanale. Jedna łapka w górę równa się kolejny odcinek z serii Hardcore. Nie schodzę tam. Później tam zejdę. Gram, w, gram na mieczyk, bo na hardkorze się zwykle ja robię mieczyk, a nie sikierkę. Chociaż sikierkę sobie też w razie czego zrobię, jakbym miał jakąś nagłą sytuację. No i jeszcze kill off.
Mm, co? Dobra. Okej. A więc mamy zrobiony achievement. Mamy zrobione ulepszenie, epoka kamienia. No właśnie. Teraz zwiedzamy naszą wioskę. Prawdopodobnie tu zamieszkamy. Wezmę sobie to gościu. Aż coś do... O, stracił pracę. Szkoda. Straciliśmy wieśniaka. Wezmę sobie łóżko, bo potem buduję swój dom. Raz już grałem na hardkorze, ale zginąłem przez głupiego zombie, zombiego, bo za mną cały czas gonił i dostał jakiegoś speeda i mnie zepchnął do, creeper, zepchnął do creepera i miałem wtedy diamentowy, diamentową zbroję całą. I nie wiem, jakim to cudem się stało. Co to jest tutaj? To jest ten od, map, od mapy. Dobra. Nie widzę tu kowala, szkoda. O! Kurczę. Ale dużo tej hejbali. Idziemy zobaczyć jeszcze tamten domek i chyba zbieramy hejbale. To nie będzie chyba nasz dom, jako ta wioska to nie będzie chyba nasz dom, bo jest mega słaba. Jedynie co jest w niej dużo, to jest hejbali i wieśniaków. To jest jedyne. Dobra. A więc lecimy po hejbale. Pozbieram sobie tą pszenicę i posadzę. Będę taki dobroczynny, że posadzę, nie? Okej. I ziarno prawdy. A ziarno prawdy jest gdzie? Nie wiem. Później tylko zdobyć żelazo. O. O, ale dużo pszenicy, jejku. Nie ma tu craftingu, nie? Nie ma. Dobrze, że poszłem do tego domku. Nie robię klacza oczywiście. Kamienna motyka i lecimy. Ogólnie to polecam kanał Dawcza. Ja wiem, że już to mówiłem, ale no kanał Dawcza mnie w ogóle polecał, więc ja polecam go. I Bobo, Bobo Games kanał i Antoni Szafraniec kanał. No, więc mamy bardzo dużo tych, tych chlebków, zapasy na cały hardcore. Może wejdziemy do Netheru. Kto wie? Dobra. Lecimy do wioski, do wieży. Uff. Ała.
<clears throat> Ojejku. Nieźle. Niezła próba zabicia się. Dobra, gdzie tu, co, co jest w tej skrzynce? A, dużo chlebków i książka. Książkę weźmiemy, bo może się przydać. I jeszcze zobaczę, czy jest tu... Czy, co ty tradujesz? Oho. Dobra, dziewięć szmaragdów. Co mogę za dziewięć szmaragdów kupić o jakiegoś innego ziomka? Są sami farmerzy. Sami farmerzy, o co chodzi? O! Stasiu! Jak on się nazywał? Mariusz. Mariusz to było jego przezwisko. To zniszczymy. To zniszczymy. Mariusz, czemu się aż kłonisz? I to zniszczymy. Dobra, Mariusz. Okej. Pięć. No to fajnie. Fajnie, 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 fajnie. E, tu jest wieśniak. Sorry, że ci włażę do domu, gościu, ale potrzebuję rzeczy. Oho, ale chlebków. Dobra, dzięki. Przy okazji mam coś do jedzenia. Już piąty poziom. No bez przesady, nie? To jest jaki... Eee, już widzę, że to... No niestety, no. Ludzie, opuszczamy wioskę. Tą naszą wioskę z dziewięcioma N M-sami i sklepkami i z wszystkimi kamiennymi narzędziami i z pięcioma, no, sztabkami złota. A więc powodzenia. Z sztabkami złota, Boże, żelaza. Okej. Ogólnie ten hardcore będzie bardzo, może długi, o ile nie zginę. O, oho! To nieźle, nie? Dobra, screen cordów.
Dobra, screen kordów i po prostu idę dalej. Bo to na razie nie dla mnie. Polecam tekstur paka, jaki, na jakim gram, czyli... Chwila. New Difficult. No i self self pixel. Króliczku, stój! Stój, króliczku! Ej, Gossida mi się czasami udaje. Czasami udaje. Piąty poziom. Wyruszamy w dal. Pierwszy dzień zaraz za nami. Już słońce zachodzi. A my mamy łóżko. Pozbieram jedzonko. Tak w razie czego. Ale sorry, że dostałaś. Pięć. Jakby mi brakło chlebków, to mam jeszcze wołowinę. Znaczy wieprzowinę, no. Piotrek, naucz się polskiego. <laughs> No, za chwilę koniec odcinka będzie. Myślę, że nie będę kombinował za bardzo z długością odcinków, tak, że odcinki będą bardzo duże, długie. Ale myślę, że piętnaście minut to muszą potrwać moim zdaniem. Ja tak, ja tak po prostu mam. No. Wpadajcie na kanał Peter Guitar. Oho. No i proszę Państwa, pierwszy dzień za nami. I <clears throat> ojejku, teraz pierwszy dzień za nami. Idziemy zobaczyć, czy jakieś zombiaki wokół nas zrespiły. Może zrobimy lawapulkę. Zobaczymy, czy w ogóle gdzieś tu jest lawapulka. Okej. Dobra. Wchodzimy do jakiegoś cave'a pierwszego, które, które, który znajdziemy. No i tam po prostu farmimy. Farmimy żelazo, węgiel na pochodnie.
Ile tu zwierzątek? Kotek. Dobra. Myślę, że będę zaraz kończyć. Też wejdę jeszcze do tego cave'a i poszukam jakiegoś. Jakiejś... Ja już myślałam, że to druga. O! Jest coś. Jakiś kawa jest. Jakaś kawa jest. O! O kurde, nic nie ma. O, jest żelazo jedynie. Gram na wersji jeden siedemnaście jeden. Więc to jest najnowsza wersja. Ojejku, ile tego. Okej, ile żelaza? osiem mam. osiem żelaza. Wyszłem z, z kopalni z ośmioma żelaza. A więc potem będziemy to wszystko przepalać. Pa, pa!